Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ja nazywam się Kinga Ratyńska i będę miała przyjemność poprowadzić zajęcia plastyczne, na których zrobimy takie ozdobne koperty. Materiały, jakie będą nam potrzebne, to będzie taki szablon y, koperty. Będą potrzeb-, będzie potrzebny klej, y, ozdobne dziurkacze. Tutaj akurat mam formę y, serduszka, serduszko małe i serduszko duże. Nożyczki będą nam, po-, nam potrzebne, taśma y, klejąca, kokardki i takie świeco-, świecące serduszka, jak wcześniej mieliście. Pierwszy etap naszej pracy będzie polegał na tym, że musimy wyciąć właśnie kopertę. A tniemy w ten sposób, że wzdłuż czarnej linii, tak? Starsze dzieci mogą same ciąć, a młodsze bym prosiła, żeby może rodzice troszeczkę pomogli, prawda? Bo to jest skomplikowane.
Mi nie trzeba. Mi też nie. Mi też nie.
Tak, kiedy będziemy mieć już wyciętą, e, kopertę, będziemy wtedy
Już mogę wziąć klej.
ozdabiać ją so-, serduszkami.
Już wyginała.
Nasza koperta jest już ozdobiona serduszkami, musimy ją złożyć. Składamy w ten sposób.
Ja mam to.
Proszę bardzo, tu jest taka przerwana linia, która musi być do środka złożona, tak? I dwie obok niej linie też składamy. I wychodzi nam taka portmonetka. Mogę na chwilę? Zobaczcie, coś takiego. Żebyśmy później mogli schować prezent dla babci i dziadka. Taka harmonijka. Dziękuję. A tak wygląda gotowa, ozdobna, y, koperta dla babci i dziadka, i którą zrobiliśmy podczas naszych warsztatów plastycznych. I na takie warsztaty plastyczne zapraszam w każdą środę o siedemnastej trzydzieści do Dzielnicowej Biblioteki Aleja Solidarności dziewięćdziesiąt. Dziękuję.